Wyobraź sobie niedzielny obiad. On zaczepia, ty milkniesz, bierzesz wdech i obiecujesz sobie, że tym razem nie dasz się wciągnąć. Mija minuta, dwie, pięć i nagle wybuch. Brzmi znajomo? W tym odcinku podcastowym pokażę Ci, jak zdemaskować narcyza bez krzyku i bez wykładu. Krok po kroku. Co robić w domu, w pracy i przy rodzinie. Co mówić i czego nie mówić. Zostań z nami do końca, bo dostaniesz gotowe zdania do użycia od dziś. Jeśli takie treści są Ci potrzebne, zasubskrybuj teraz nasz kanał. To pomaga nam docierać do osób, które szukają spokoju.
Narcyz w rozmowie przypomina zawodnika, który potrafi walczyć bardzo długo. Ty się męczysz, on nie. On celuje w twoje czułe miejsca. Dobrze zna twoje wstydy, twoje lęki i twoje wartości. Najpierw trzymasz klasę, potem pojawia się jedno zdanie, które cię trafia. I po wszystkim. Dziś nie będziemy szukać sprawiedliwości. Pokażemy ci prosty zestaw zachowań, które odsłaniają prawdę. Nie po to, by on przyznał się do winy, ale po to, byś ty przestał czy przestała wątpić w siebie. A często także po to, by inni wreszcie zobaczyli, co naprawdę się dzieje.
Po pierwsze, nie bierz przynęty. To pierwszy i najważniejszy krok. Przynęta to docinek, fałszywe oskarżenie, etykietka, ironia. Przykład z domu. On mówi, znowu jesteś przewrażliwiona. Zamiast tłumaczyć, odpowiadasz spokojnie. Rozumiem, że tak to widzisz, do rozmowy wrócę jutro. I kończysz temat. Przykład z pracy. Szef mówi przy innych, znowu nie ogarniasz. Ty mówisz, dziękuję za informację. Proszę o konkret. Co dokładnie mam poprawić do środy? Jeden komunikat. Żadnych opowieści, żadnych wyjaśnień sprzed 5 lat. Krótko, jasno, do przodu.
Po drugie, przygotuj się na eskalację. Kiedy nie bierzesz przynęty, narcyz podkręca nacisk, podnosi głos, uderza celniej, wyciąga stare sprawy. To normalne. Twoje zadanie to wytrzymać kilka takich prób. Pomagają proste techniki. 4 spokojne oddechy, szklanka wody, krótkie zdanie, które zamyka temat. Na przykład, teraz kończę tę rozmowę. Wrócimy do niej jutro o 10:00. Możesz to nagrać sobie w głowie i powtarzać. To jest dyscyplina, nie chłód. Ty bronisz swoich nerwów.
Po trzecie, patrz na czyny, nie na słowa. Po kilku odmowach wejścia w awanturę zobaczysz zmianę.
Bywa, że pojawia się skrucha. Przepraszam, przesadziłem, dla ciebie to ważne. Nie spiesz się z radością. Nie odrzucaj też przeprosin, ale nie opieraj się na nich. Mówisz prosto: dziękuję, zobaczę po zachowaniu w najbliższych tygodniach. I wracasz do konkretów dnia. Jeśli zmiana jest prawdziwa, to ją zobaczysz. Jeśli nie, nie musisz nic tłumaczyć. Wystarczy, że przestaniesz wierzyć w puste obietnice.
Po czwarte, zgódź się na małą stratę, żeby wygrać w prawdzie. Przez lata ratujesz sytuację. Plan wyjazdu, zakupy, dokumenty w pracy. Dzięki tobie nie ma katastrofy, ale też nikt nie widzi źródła tego problemu. Czas to odpuścić. Przykład. Jedziecie gdzieś, ale on wybiera nocleg daleko od celu. Ty zwykle wszystko poprawiasz. Tym razem nie. Jedziecie tak, jak on chce. Kiedy znajomi pytają, czemu nie dotrzecie na wspólny wyjazd, mówisz, nasz plan na to nie pozwala. Koniec. Bez oskarżeń, bez sarkazmu. Ludzie sami zobaczą, skąd biorą się kłopoty. To bywa niewygodne. Czasem dzień jest stracony, ale po raz pierwszy ciężar odpowiedzialności wraca tam, gdzie powinien być.
Po piąte, buduj obojętność, czyli spokojny dystans. Obojętność nie jest okrucieństwem. To umiejętność, która chroni twoje serce. W praktyce oznacza to, że jego awantura nie niszczy ci całego dnia. Przykład w sklepie. Robi scenę o cenę przy kasie. Ty oszczędzasz kasjerce tłumaczeń i mówisz: poproszę rachunek osobno. Potem spokojnie wychodzisz. Przykład w pracy. Ktoś podważa twoją pracę czy zdanie na zebraniu. Mówisz: proponuję mały test, dwie wersje, decyzja na danych. I milkniesz. Narcyz żywi się twoją emocją. Kiedy jej nie dostaje, traci paliwo. Będą próby. Od miłych gestów po ciche kary. Ty trzymasz kurs.
Po szóste, nie zasłaniaj. Pozwól innym to zobaczyć. Latami przykrywasz jego zachowania. Przepraszasz za niego, tłumaczysz go, wyrównujesz. Przestań. On krzyczy na kelnerkę. Ty patrzysz w menu. Na rodzinnej imprezie próbuje wszcząć awanturę. Ty nie wchodzisz między niego a resztę rodziny. Gdy ktoś pyta, czemu on tak reaguje, odpowiadasz, nie wiem, zapytaj jego. To nie jest złośliwość. To rezygnacja z roli rzecznika. Wtedy inni mają szansę zobaczyć prawdę.
Może nie wszyscy, ale wystarczy, że ktoś kluczowy ją zobaczy. Często dopiero wtedy przestajesz być jedyną osobą, która widzi ten problem.
Po siódme, mów o faktach, nie o etykietach. Słowa narcyz, toksyczny i gaslighting bywają potrzebne, ale niestety wywołują pewien opór. Ludzie słyszą etykietę i zamykają się. Dlatego używaj faktów. Ktoś pyta, czemu cię nie było na imprezie? Odpowiadasz, nie miałam jak dojechać, a nie chciałam kolejnej kłótni o to samo. Ktoś pyta, czemu on zawsze jest taki niezadowolony? Odpowiadasz, nie wiem, zapytaj jego. Zero diagnoz, zero patetycznych słów. Sama rzeczywistość wystarczy.
Po ósme, nie demaskuj przy widowni. Publiczne wytykanie rzadko działa. Efekt bywa wręcz odwrotny. Nagle to ty wychodzisz na osobę kłótliwą. Zostaw ludziom przestrzeń. Narcyz sam zatapia swój statek, gdy nikt go nie ratuje. Twoja siła to spokój, konsekwencja i krótkie zdania. Nie potrzebujesz scen.
Kiedy to nie działa? Czasem nawet najlepsze zachowania nie przynoszą szybkiego efektu. Bliscy nie wierzą. W pracy wszyscy wolą mieć spokój. Nie bierz tego do siebie. Ludzie przekonują się dopiero wtedy, gdy problem dotknie ich bezpośrednio. Ty w tym czasie robisz swoje. Nie bierzesz przynęty, nie ratujesz, mówisz o faktach i budujesz swoje życie poza tym konfliktem. To jest prawdziwa zmiana. Z czasem maska zaczyna spadać sama, bo te stare metody przestają działać.
Ważne jest wewnętrzne nastawienie. Nie musisz być niemiła, żeby być stanowcza. Masz prawo do przerwy. Masz prawo odmówić rozmowy, która zamienia się w atak. Masz prawo nie tłumaczyć wyborów, które są twoje. Twoja wartość nie zależy od cudzego nastroju. Im częściej będziesz o tym pamiętać, tym słabsze będą te jego stare haczyki.
Czy narcyz przyzna ci rację? Najpewniej nie. Czy inni od razu przejrzą na oczy? Czasem tak, często nie. Czy to ma sens? Ma, bo odzyskujesz wpływ na siebie. Prawda nie potrzebuje krzyku, potrzebuje konsekwencji.
Jeśli ten odcinek był dla Ciebie ważny, proszę zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu jedną sytuację, w której dziś nie weźmiesz przynęty.
Dziękuję, że jesteś z nami. Proszę, dbaj o siebie. Spokój to nie zgoda na przemoc. Spokój to twoja tarcza. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.